Cześć, witam was bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj będzie króciutko, mam dwa zaproszenia. Pierwsze zaproszenie będzie do piosenki na dziś. No dzisiaj mam piosenkę zespołu Wilki o tytule O sobie samym. Bardzo serdecznie zapraszam do odsłuchania piosenki na dziś. Link będzie oczywiście na YouTube, także bez żadnych problemów możecie sobie obejrzeć ten filmik. No i drugie zaproszenie, jak zwykle, będzie do mojego sklepu internetowego z produktami firmy DoLife. Bardzo serdecznie zapraszam, aby zapoznać się z produktami tej firmy. Także na dzisiaj będą jak zwykle dwa zaproszenia. Także zapraszam Was bardzo serdecznie. I tu chciałbym podziękować za Waszą aktywność i prosić Was o lajki, subki i komentarze. Ten filmik ma numer 231, także jestem dumny, bo zrobiłem dla Was już 230 filmików, także bardzo fajnie, bardzo się cieszę, że oglądacie moje filmiki i chcecie mnie oglądać. Zapraszam bardzo serdecznie do piosenki, do mojego sklepu i jeszcze raz bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście. Będzie przycisk udostępnij, także możecie udostępniać mój kanał swoim znajomym, jak będę miał nowych oglądających i subskrybujących, to będzie mi bardzo miło. Także na dzisiaj to wszystko. Dzięki za spotkanie i widzimy się następnym razem. Pa, pa.